Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Medieval Dynasty. <clears throat> Jak możecie pamiętać z poprzedniego odcinka, zdobyliśmy sobie kilka zwierzaczków. Są to między innymi osły i świnki. Dla świnek będzie trzeba zrobić ogrodzenie za chwilę. Czy mamy jakąś może malutką świnkę? Jeszcze nie mamy malutkiej świnki. Zbierzmy sobie gnój. W dzisiejszym odcinku na pewno chciałabym e, zająć się w końcu tym rolnictwem, bo cały czas mówię, że no zajmiemy się rolnictwem, zajmiemy się rolnictwem, a jak na razie to leży wszystko. Wiem, że na pewno będziemy potrzebować <clears throat> jednej dodatkowej chatki, tak żeby pracowało ich tutaj minimum czterech. E, są przepisani w ogóle? Nie są przepisani jeszcze. Czy my w ogóle nie mamy jeszcze rolników? Drogosławy jeszcze, e, Drogosławy tylko jakąś mamy. Dobra, czyli brakuje nam całej jednej parki i ten. Całej jednej parki i jednego faceta. Zbudujmy sobie tutaj może jeszcze jeden domek. Wydaje mi się, że... Hmm, czekajcie, nie stodołę, tylko domy. I może zbudujmy prosty dom. E, czekajcie, tylko gdzie ja mam go sobie zbudować? Może tutaj, tak? Czekajcie, pokażcie, pokażcie, pokażcie. <clears throat> Czekajcie, no mogłam przed chwilą. O, dobra. Dobra. E, <clears throat> zbuduję i widzimy się, jak już to skończę. Słuchajcie, skończyłam e, budować tą chatkę. Znalazłam też dwóch nowych e, rolników. Czekajcie, muszę sobie tylko zobaczyć. On ma dwadzieścia dziewięć, to chyba jego chciałam jej dać. dwadzieścia dziewięć lat. dwadzieścia dziewięć lat i tutaj jest nowy e, pan, który ma na imię Nietek. I ma rolnictwo, jak widzicie, na trójkę. Też on ma... A nie tego trzeba dać. Wielisław, bo ten ma tutaj Nietek iść do kopalni. Do chatki wydobywczej. E, tylko jeszcze wcześniej muszę im uzupełnić wody, bo widzę, że im się skończyło i jedzonko. To sobie zaraz ogarniemy. I jeszcze jedna osoba nie ma chatki, ale no to tak jak mówię, trzeba zbudować e, chatę wydobywczą i tam ich tutaj już pozatrudniać. Czekajcie, zrobię sobie tylko jedzonko i jeszcze tą wodę im ogarnę. Szybciutko. Upolowałam też jakieś tam zwierzaki po drodze, bo byłam w Ostoi bodajże? Zaraz wam powiem w sumie gdzie. Nie, Ostoja to jest chyba na dole, a ja byłam w... Kurczę, zaraz wam powiem. Byłam w Klonicy, o, w Klonicy byliśmy. E, I tam znalazłam sobie właśnie tych ludzi, bo znaleźć się jakichś dobrych ziomków, którzy będą dobrze pracować, jest bardzo ciężko. Zauważyłam to już. Mm. Możesz przestać biegać, Tuptusiu?
jedenaście wiader z wodą mamy. Chyba wydaje mi się, że nie będę mogła tego donieść nawet do magazynu z żywnością. I widzę, że też nie mamy drewna opałowego, ale chyba to drewno opałowe brakuje tylko osobom, które, e, które nie mają chatki, bo tak to oni mogą sobie normalnie wyciągać z magazynu przecież. Więc to tam żaden problem. Mm, dobra, wrzućmy to wiadro tutaj. dwanaście, więc bez problemu. I zbudujmy jeszcze tutaj, jakoś rozplanujmy drogę i może tą chatkę wydobywczą. Czekajcie, zrobię to może tutaj stąd. Tutaj może między tymi drzewami. Tutaj jest też ta mm, chata. Trzeba to w końcu zwiedzić. Dobra, zrobię to w taki sposób. Dobra, i zaraz zaplanujemy sobie tutaj domek. Mm, wydaje mi się, że będziemy im na razie budować takie, że dopóki oni nie mają par, ani przynajmniej dzieci, to nie będziemy im tutaj budować większych, bo to bez sensu, ale zwiedźmy sobie jeszcze tutaj mm, ten domek. Już nie wiem, czy nie byliśmy już tutaj. Zaraz zobaczę. A, byliśmy już tutaj. Dobra, to nieważne. Dobra, i jeszcze trzeba postawić e, wydobycie i chata wydobywcza. Jak tutaj jest domek, to postawimy go może... Ją może. Tutaj gdzieś w pobliżu. Dobra, słuchajcie, zaraz skończę budować dosłownie, tak mi się wydaje. E, rozdałam sobie też jeden punkt w muła, przez to, żebyśmy mogli sobie dźwigać więcej e, kilogramów. I niestety szkoda jest, że e, limit mamy, w sensie limit, tutaj chodzimy wolniej już od trzydziestu kilogramów. To no niestety jest niezbyt dobre w momencie, gdy podwyższyliśmy sobie z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu. Wydaje mi się, że ten limit też powinien nam podskoczyć o to kilka kilogramów. Dobra, przypiszmy sobie tego ziomeczka, który nie ma domu, nie tego. Ma on wydobycie na trójce i przypiszmy mu też od razu y, pracę. Nietek, nietek. I jeszcze przydzielimy mu, żeby nam zbierał może miedź. Tak mi się wydaje, że weźmy go może wyślijmy na sto procent na miedź. Dobra, trzynaście miedzi dziennie to nie jest, to jest nic. E, sprawdźmy sobie może jeszcze, czy jest tutaj jakaś babeczka, która jest nam totalnie zimno, ale no niestety nie stać nas na razie na e, nie stać nas na razie na rzeczy żadne inne, żebyśmy sobie kupili, bo jesteśmy biedni.
May look like an idiot and talk like an idiot.
Zastanawiam się też, w jakim cudem my będziemy mieli zapłacić rachunki. W sensie rachunki, Boże, podatki. Eee, jest Helga, ona ma dwadzieścia trzy lata. Czy ona będzie pasowała nam, a ta tutaj?
So gorgeous still be free?
Ona ma dwadzieścia też trzy lata. Eee, czy ona będzie nam pasowała do naszego tutaj Nietega? Nietek ma dwadzieścia lat. To wydaje mi się, że chyba nie będzie z tym problemu, więc weźmy sobie ją, zaprośmy.
How is life treating you?
Dobra, przypiszmy sobie ją też od razu, żeby miała... Czekaj, tylko muszę uspokoić młodego.
<sighs> Should have put on something warmer.
Dobra, młody uspokojony. Powiedziałam mu tylko, że nie wolno, bo siedzi tutaj w szturchamie i piszczy. Dobra, ee, czekajcie, zejdź z konika w ten sposób. Z osiołka, tak, właśnie tak powiedziałam. Tak jak myślicie. Eee, Helga. Skądś w ogóle kojarzę to, to imię Helga? Nie wiem, czy to nie było w żadnym tym. Eee, Helga, dobra, i jeszcze musimy... Mm, kilof. A tutaj chyba nie ma kilofa, nie? Nie ma tu kilofa. Dobra. Czekajcie, zbudujemy im najpierw te prowizoryczne. Potrzebujemy patyków i kamieni, żeby mieli troszeczkę tych e, kilofów. Może dlatego tak mało będą tego robić, bo nie mają tego, mam nadzieję, bo jak oni będą mi nosić cztery patyki dziennie, nie patyki, tylko te cztery e, miedzie, to no nie zarobimy na podatki.
I don't feel my fingers.
Niestety. Dobra, patyków mamy trochę nazbieranych. Zbierajmy to sobie teraz troszeczkę jeszcze kamieni. I wydaje mi się, że już będziemy się rozglądać za mężem dla nas. Mm. Jak wiecie, e, ważne są bardzo statystyki, jakie on ma. I też właśnie chciałabym, żeby on był dość dobry, żeby nasze dzieci potem też były lepsze. Ale no, najważniejsza jest dyplomacja na trójce.
I need more clothes or some fire.
Reszta to już coś się polosuje. Oby nie miał żadnej jedynki. To jest też ważne, żeby nie miał żadnej jedynki, a no mówię, reszta to mogą być dwójki. Byleby dyplomacja była na trójce, bo dyplomacja to chyba wiem, że wtedy... Chociaż w sumie nie wiem, czy on ma jakąś różnicę, jak ma ten, jak ma dyplomację na trójce. Czy to jest y, w jakiśkolwiek sposób ważne.
Move on! Onward!
Dobra, słuchajcie, jedziemy sobie teraz do Ostoi, bo zbudowałam sobie... Czekajcie, zaznaczę sobie tylko na mapce, żebym dobrze pojechała. Zbudowałam sobie dwie kolejne drewutnie plus jedną chatkę dla drwali, bo kurczę, mam zbudowane dwie, już miałam przedtem zbudowane i jedna osoba była zatrudniona sto procent na patyki, druga sto procent na kłody i praktycznie oni mi nic nie zbierali.
Move on!
Właśnie nie mam pojęcia dlaczego. Jeśli wiecie, chciałabym, abyście podzielili się ze mną w tym komentarzu. W sensie, wiecie, jakaś mała rada, czy nie wiem, czy mam za daleko od lasu, czy coś takiego, czy to ma jakiś sens.
Giddy up!
Ale mi i tak pokazuje, że będą mi zbierać na przykład, nie wiem, po sto parę patyków dziennie, a ona mi przynosi z siedem. I właśnie no nie mam pojęcia dlaczego, czy coś jest w złym miejscu zbudowane, czy coś mam źle ustawione, czy mm, jakość siekier ma jakiś wpływ na to. Jeśli wiecie, to naprawdę proszę was, podzielcie się tym w komentarzu, bo bez drewna i bez patyków nie oszukujmy się, ale to będzie trwało, budowanie w ogóle czegokolwiek będzie trwało i trwało. A naprawdę nie chce mi się cho-, biegać z siekierą i zbijać drewna, więc no.
Giddy up!
Zostawcie informację w komentarzu, proszę. I jeszcze jedno. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zrobiłam Discorda, na którego was serdecznie zapraszam. Chcę, abyśmy tam nawiązali taki kontakt odnośnie tego, jakie gierki byście chcieli zobaczyć.
Firewood?
Czy wiecie, czy jest coś fajnego, w co chcielibyście, żebym zagrała.
And the roof of my head, of course. Damn, am I too demanding?
Dobra, jest tu jakiś Mordomir, kto to w ogóle jest? Ta osoba nie jest zainteresowana rozmową.
Travels are all very well, but I would love to finally put down roots.
Ej, czemu on nie jest zainteresowany rozmową ze mną? Tego no męża na przykład. Ta osoba obecnie nie jest zainteresowana rozmową. Ej, wie ktoś, dlaczego on nie chce ze mną rozmawiać?
I had a dream in which we all had green diamonds above our heads and we were talking gibberish.
Ej, ale wygląda całkiem nieźle w ogóle, tak ubrany i w ogóle. Dobra, no nieważne, jak nie chcesz, ziomek.
Maybe I'll start.
Mm, ty jesteś nierobem.
I've been sober since last autumn.
Jakby wszyscy widzę. E, czekajcie, co my potrzebujemy? Potrzebujemy chyba jednej babeczki do rolnictwa, ale widzę, że nie ma żadnej.
Where are all the good men gone?
Ej, zastanawia mnie on, dlaczego ja nie mogę z nim porozmawiać? Ta osoba nie jest zainteresowana rozmową.
I'm an experienced traveler, but a shy one.
Mord-, Mordormir.
I only travel when nobody's watching.
Mordormir. Czemu nie mogę z nim porozmawiać? Ej, on tu sto-, stoi cały czas?
There was this guy in the tavern who called himself uh, Sparrow.
Czy nie zauważyłam go nigdy wcześniej? Ale nie, no dobra, coś trzeba wybrać.
Uh, sorry, Captain Sparrow.
Mm, weźmy może ten ziomek ma dwadzieścia dwa lata, a ona ma dwadzieścia jeden.
I'm pretty sure he stole my money.
Wydaje mi się, że do drewna będą spoko.
Hello.
How do you do?
Dobra, i czy coś jeszcze znajdujemy?
I have a feeling we're not in the valley anymore.
Chyba nie. Ej, no porozmawiałabym z nim sobie. Ale nie mogę. Też możecie zostawić info w komentarzu, dlaczego nie mogę żadnej interakcji z nim zrobić. Ta osoba nie jest zainteresowana rozmową. Ale to co ja mam? Jakby mogę nawet porozmawiać z tym ziomkiem, któremu muszę płacić podatki i mogę z nim sobie normalnie porozmawiać, e, nawet bez płacenia podatków.
I wish I could sell my knees and buy some new ones.
Czyli kto to jest? To jest ktoś wyższy niż ten Mirogród? Czy jak tam ten się ziomek zwał? Naprawdę?
A wiem jeszcze, kogo potrzebujemy. Potrzebujemy jeszcze jednej babeczki, ale w sumie skoro ci byli tacy, to wykopywanie w tej chatce wydobywczej i drewutnia to jest chyba ten sam jakby przedział, ta sama kategoria umiejętności, więc jeśli w sumie nie znaleźliśmy do drewutni, to tutaj też raczej nic fajnego nie znajdziemy.
Move on! Here!
Dobra. Mm. Czy mamy coś tutaj fajnego, na czym moglibyśmy pozarabiać? Mamy żubry i te żubry zaraz będą nas atakować.
Let's go!
Ale wydaje mi się, że możemy się spróbować z nimi pobić. Mam dwie włócznie miedziane. Wydaje mi się, że... Wow, headshot w ogóle. Nice. Ich jest trzech, a ja mam dwie włócznie, więc... Dobra. To na spokojnie zaraz sobie muszę po prostu... Wow. Headshot same. Widzicie? Mówiłam wam, że dużo poluję. O kurczę. Dobra, nie trafiłam. Szybko, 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 szybko. Dobra. Mówiłam wam, że dużo poluję, także już teraz wiecie. Moje umiejętności są całkiem niezłe w rzucaniu dzidą. Dobra, oskurujmy sobie je. Czy ja będę mogła się ruszać? Będzie bardzo dużo mięsa w ogóle z tego. I w sumie spoko. Musimy jeszcze zatrudnić kogoś, kto będzie siedział w kuchni i nam ogarniał tam ten, tam ee, jedzonko. Chociaż w sumie to też jest takie, wiecie, bez sensu w sumie imo, bo w kuchni to jedynie będzie można robić pieczone mięso, a pieczone mięso w tym, w ognisku to ja zrobię praktycznie na hita, więc nie wiem, czy w sumie jest... Odkryto miejsce występowania wilk. Niezbyt mnie to cieszy. O kurczę, nie mogę się ruszyć. Dawaj, osiołek. Chodź tu. Mam full wypas, bo musiałam zbierać drewno na zbudowanie tego. Podejdź, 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 podejdź. Aha, nie możesz podejść tych kilku metrów? Eee, ło, mamy w ogóle bardzo dużo... O, dobra. Bardzo dużo mamy w ogóle miecha. Czy gdzie to podniosłam, czy nie? Nie podniosłam tego. Mięso, osioł, dobra. Przerzućmy sobie to tutaj wszystko. Będziemy wracać powoli, ale mam nadzieję, że to nie będzie problem. Nie, nie wiedziałam, że mogę mieć pięćdziesiąt cztery kilogramy na tym, na ośle. Myślałam, że jest jakiś tam maks. Dobra. O kurczę, chyba jest jakiś tam maks. On się ledwo mi rusza. Dobra, trzydzieści kilogramów, czyli możesz mieć. Mm, dobra, wyrzućmy kamienie może.
E, I z jego... i z siebie. E, kamienie wyrzućmy. Dobra, mamy dwie kłody. Kłody, wydaje mi się, że to nie będzie problem. E, tak, żeby na osiołku było mniej niż trzydzieści kilogramów. Dobra, a my mamy osiemdziesiąt. Czy my tak pojedziemy? O, pojedziemy, dobra, nieważne. E, a jedziemy wolniej? Chyba nie, chociaż może troszeczkę. Tak, widziałam te wilki. Na szczęście chyba nas nie dogonią. Chociaż nie, no czuję, że jedziemy wolniej. Bardzo wolno. O kurde! Ej, czy wy to widzicie? Bandyci, proszę osiołku, biegnij, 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 proszę osiołku. Gonią mnie i jeszcze wilk nas goni, błagam, osiołku, biegnij.
Let's go.
Mogłabym tutaj zaraz zejść z tego osła i powbijać im wszystkim włócznie w głowy, aczkolwiek... Ej, dlaczego ten wilk nas dalej goni w ogóle? Dobra, cofnął się. Ale no, jak zejdę, to się nie ruszę, więc nic mi to nie da.
Giddy up.
Mm, ale wrócimy tutaj, wrócimy tutaj za chwilę. To będzie nasz pierwszy pojedynek z bandytami. Tylko muszę zrzucić to mięcho całe. I zaraz walimy ich na pyrkę. Boże, ten osiołek ledwo żyje w ogóle. Nie wiedziałam, że to ma jakąś różnicę między tym, ile ja ważę.
Let's go.
Ale dobra, nie będę już gadać tyle.
Move on.
Po prostu zrzućmy to i wydaje mi się, że dwie włócznie mi wystarczą, chociaż ich była trójka. To może zróbmy sobie jeszcze, albo weźmy po prostu, może będziemy mieli w tym w magazynie jakąś fajną włócznię, więc weźmy to sobie.
Here.
Tylko muszę się zrzucić to, tre, to mięcho. Czekajcie, ja nie mogę się ruszać, więc najlepiej... Co te świnie w ogóle tutaj robią? Zaparkuję sobie w ogóle osła w tym. Dobra, teraz musisz się osiołku odsunąć. E, nie, nie musisz się odsuwać. Dobra. Drewniana włócznia jest. To weźmy sobie ją. Mm, kamienna włócznia i jeszcze jakaś... Motyka, to nie. Nie wiem, czy jest jakaś lepsza niż miedziana włócznia. Mm, dobra, nie mam nic więcej. Kłody wyrzućmy. Mm, dobra, co my tutaj jeszcze mamy takiego? Yy, żubra czaszka, siekiera. Yy, co my tu jeszcze mamy? Mięcho, dobra, to mięcho trzeba zrzucić. Patyki, to też... Czekajcie, i o ile nazbierali nam? Nazbierał nam dziesięć kłód i patyków nazbierała nam zero. Także pozdro. Dobra, nieważne, nie mam pojęcia, jak mam to ogarnąć. Co tu masz dwadzieścia pięć kilogramów, w ogóle mi skóra waży. Dobra, osioł. Lecimy. Idziemy pokazać, kto rządzi w tych rejonach. Mm. Dobra.
Let's go.
Czy ja zapamiętam, gdzie to było? To było chyba po prostu przed nami. E, więc raczej nie wydaje mi się, czekajcie, tylko sobie jeszcze przydzielę te włócznie. Drewniana włócznia niech będzie na jedynce i kamienna włócznia na trójce. Będziemy rzucać w nich miedzianymi, bo miedziane wydaje mi się, że chyba będą zadawać najwięcej obrażeń.
Move on.
Mm. Więc ee, spoko. Oni byli chyba gdzieś tutaj przy drodze. Czekajcie. Mm. Tak, są tutaj. Widzę, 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 jak sobie idą. Dobra. Regenerujemy sobie siłę, bierzemy włócznię i będziemy na niej polować. Mam nadzieję, że nie będą przeszkadzać nam wilki. Eee, dobra, biegną, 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 biegną. Muszę trafiać. Został jeden. O kurczę, nie padają. O, nie trafiłam! Została nam... Nie trafiłam, nie trafiam, słuchajcie. Mam miedzianą siekierę i powinna mieć jeszcze brązową. Nie mam, dobra. Jeszcze wilk, czekajcie. Czy oni mojemu osiołkowi mogą coś zrobić? Chyba nie. Eee, została nam ostatnia ta... Ostatnia włócznia nam została. Eee, ten? Dobra, dostał. Eee, siekiera w rękę. I lecimy. O nie, wziął moją włócznię w ogóle. Co jest nie tak z nim? Dobra, dostał, dostał. Ała, ja też dostałam. Dobra, słuchajcie. Potrzebuję włóczni. Nie mam też... E... Leży, dobra. I tego rozwalam włócznią. Siekiera mi też padła już. Czekajcie, nie ustawi mi się. Eee, widzę na włócznia. Dobra. One shot, one kill. O, ostro nie trafiła. Jeszcze wilk. Gdzie jest ten ziomek? Eee, biegnie, ono też siekierę. Jeszcze wilk! Aaa, nie, skończyła mi się siekiera jeszcze! Łopatą, mogę go łopatą bić? O Boże, co ja robię?
Dobra, mamy ten. Proszę, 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 niech ona się nam gdzieś przypisze. Eee, miedziana. Dobra, jest na jedynce. Czekajcie, bo muszę się... Nie trafiłam znowu. Gdzie ona poleciała? Dobra, jest. Jest na tym. Czekajcie, może po prostu będę próbowała go dźgać. Dobra, leży. To była ciężka walka. Ale wygraliśmy. Dobra, trzeba ich teraz ee, zabrać im wszystkie rzeczy. Jejku, zestresowałam się, bo myślałam, że naprawdę... Ee, czekajcie, czy ja będę widziała swoje włócznie? Nie, nie będę ich widziała. A ich? A nie widzę, dobra, kamienna włócznia. Słuchajcie, zestresowałam się, bo myślałam, że naprawdę oni mi popadają na ten... Popadają mi na włócznie, a no niestety nie trafiałam po prostu. Jejku, to była nasza pierwsza <laughs> walka z bandytami. Mam nadzieję, że wasze uszy e, są w stanie dobrym. Dobra, jeszcze jeden tutaj gdzieś powinien leżeć, tu leży, dobra. I wilk, wilka nie chcę. Dobra, zrobiliśmy sobie trochę monetek. Widzę, że troszeczkę tam mieli. I wiem, że coś jeszcze było w ich tym, w ich obozie. Widziałam. Dobra, chodźcie łuku za nami. Teraz sprawdźmy sobie, co oni tu mają. Kamienny nóż, weźmy sobie beczkę. No, troszeczkę monetek zarobiliśmy. Chyba już z dwieście, tak mi się wydaje. Coś jeszcze fajnego tu znajdziemy. Jakaś narzutka. Była ta narzutka w ogóle kosztuje pięćset... O, czekajcie, wrzuciłam sobie. E, pięćset tych melonów chciałam powiedzieć, Boże święty. Tu uczucie, gdy coś wejdą za mocno. Dobra, odpalimy sobie ten e, pochodnie. Tutaj monetki, jakaś sól, gliniana butelka. Dobra, i chyba wszystko? Chyba wszystko już. Już fajnego nic nie ma. Mm, dobra, to wydaje mi się, że będziemy się zwijać już stąd. Tutaj na bazie coś jeszcze jest. Kontrabanda w ogóle to się nazywa. Myślałam, że pojemniki po prostu. Eee, dobra. No nic, no zwijamy się. Oponenci zostali zgładzeni.
Let's go. Onward.
Więc spoko. Niech nam się tutaj nie pokazują. Czy mamy gdzieś jeszcze jakąś włócznię albo coś? Bo widzę, że została nam jedna. Jedna może się skończyła podczas rzucania, więc to tam na spokojnie. E, musimy też przydzielić... Aha, ty mi jest zimno w ogóle, bo ja koszulki nie mam ubranej. Dobra, dopiero teraz zauważyłam, ej.
Move on.
Dobra. Musimy sobie przypisać jeszcze tych dwóch e, drwali do chatki.
Here.
I ogólnie chciałabym w sumie zrobić może kiedyś taki odcineczek, może następny taki sobie zrobimy, że po prostu będziemy sobie biegać po tej, po mapie i właśnie szukać jakichś takich opuszczonych, e, opuszczonych domków, opuszczonych osad i po prostu, wiecie, zbierać sobie z nich wszystkie rzeczy, jakie tam znajdziemy. Pies bawi się butelką, jakby te wszystkie hałasy dziwne, które słyszycie, <laughs> naprawdę nie przejmujcie się tym. Dobra, mamy Bogumiła i Waldę coś tam. Przydzielmy sobie ich do pracy. Bogumiła i... Jak on się nazywał? Mm. Waldebert. Waldebert, to dziwne imię. Dobra, i zrobimy sobie tak, że e, Waldebert niech zbiera sobie sto procent kłód. I to ile kłód dziennie będzie? To będzie dziennie z trzydzieści? dwadzieścia pięć to to spoko. A czekajcie, a ci ile mi zbierają? On mi zbiera pięćdziesiąt cztery, a jaki on ma ten? A bo on ma umiejętność czwórkę, a on ma chyba dwójkę, nie? A on ma dwójkę, no. A ta patyki? Ona ma trójkę i zbiera mi sto dziesięć patyków. Powinna oczywiście, tak? Powinna zbierać mi sto dziesięć patyków. Jak widzieliście, nie nazbierała mi ani jednego, więc tą też sobie... Więc tą też sobie ustalmy do patyków chociaż na pięćdziesięciu procentach, a na drugich pięćdziesięciu niech mi zbiera kłody. Mm, dobra. I czy tu nam się pokazują rachunki? Podatki czterysta dwadzieścia, a my ile mamy? trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Dużo nam to nie da. Zróbmy sobie jeszcze e, troszeczkę siekier. Nie mamy ani patyków, ani kamieni, więc trzeba tego troszeczkę nazbierać. Ale to chyba nie będzie ciężkie. Zróbmy sobie ich chociaż, no nie wiem, po dwie, po trzy. Tam widziałam, leży dużo tych. Cicho, skarbeńku. Jejku, wchodzi mi pod biurko i odsuwa mi fotel. Nie, nie możesz siedzieć ze mną. Pieseczku. Nie możesz siedzieć ze mną. Dobra, ile mamy? Mm, na trzy. Potrzebujemy więcej patyków. Mm.
Dobra, wydaje mi się, że po dwie powinny wystarczyć, ale nie wiem, czy mają ci starsi, którzy tam u nas pracują, jakieś te mm, jakieś siekiery jeszcze, bo oni może mi nie przynoszą, bo nie mają siekier. Nie wiem, zaraz zobaczymy sobie to. Dobra, jeszcze dwie. Słoneczko, nie mieścisz się pod tym biurkiem, ty jesteś dużym pieskiem.
There's a real nip in the air.
Jejku. Wiecie, on ogólnie jest taki, że najchętniej to by usiadł mi na kolana i siedział i obserwował, co ja robię. Ale no to jest trzydziestokilogramowy klopsik i byłoby mi troszeczkę niewygodnie. Więc nie, nie wejdziesz tutaj. Idź sobie, idź na łóżko. Jejku. Dobra, dajmy temu trzy, bo on wydobywa kłody, a tej damy dwie, bo ona wydobywa. A, zrobiłam to odwrotnie. A nie, totalnie zrobiłam to odwrotnie. Oddaj jedną siekierę. I wrzućmy tutaj tą jedną. I zobaczmy, co ci mają. Ej, czy to nie jest straszydło, które straszy nam w każdym odcinku?
Is that your blood you're covered with, or someone
Ten ma jedną, a ona, on tutaj robi co? Mm, kłody, więc temu też będzie trzeba czekać, co nam brakuje.
else's?
Kamienia jednego nam brakuje, ale zbierzemy sobie trzy, to będziemy mogli zrobić dwie siekiery. Mam nadzieję, że nie przeszkadzają wam te pieski, musicie mi wybaczyć. Zaraz będę musiała skończyć odcinek i pobawić się z psem chwilę. Tak? Chcesz zabawy? Jak z dzieckiem. Czekajcie, to było tutaj?
Oh, I'm freezing.
Nie, to było tutaj. Dobra. I za chwilę będziemy mieli pierwszy dzień wiosny, moi drodzy. Będzie trzeba sobie ogarnąć jeszcze e, ogród, w sensie ogród, rolnictwo totalnie całe. Będzie trzeba kupić nasionka, to wszystko, zapłacić podatki, e, poprzydzielać pola do tego, do obsadzenia, ale to już w kolejnym odcinku. Na ten moment dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, jak dotrwaliście do końca. Przypominam Wam o napisaniu mi informacji w komentarzu, co mogę zrobić, aby mi zbierali więcej kłód, oraz zapraszam Was na Discorda, gdzie, jak wiecie, gdzie będziemy sobie poplotkować, coś może ten, tego, wiecie o co chodzi. I no, dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, buziaczki.